Wysoki Synodzie, drogie siostry i drodzy bracia w Chrystusie. Wszystko, co czynicie, niech się dokonuje w miłości. To wezwanie apostoła Pawła inspirowało w roku nadziei. Ostatnie 3 lata zostały opieczętowane przez synod naszego Kościoła trzema cnotami: jednością, pojednaniem i nadzieją. Rok 2025 ogłoszony został natomiast rokiem wyznania wiary. Apostoł Paweł połączył miłość i nadzieję właśnie z wiarą. Ufam, że w minionych miesiącach nie zabrakło nam żadnej z tych kluczowych dla chrześcijaństwa wartości. Z pewnością były one obecne w wydarzeniach, o których w niniejszym sprawozdaniu chciałbym opowiedzieć. Tym razem w nieco szerszym formacie, od stycznia roku 2024 do czerwca 2025 roku. Tradycyjnie w sprawozdaniu biskupa diecezji wrocławskiej pierwsze miejsce zajmują aktywności ekumeniczne ze względu na odbywający się w styczniu Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan. W ramach tego wydarzenia miałem okazję głosić kazania podczas mszy świętej w Witoszowie Dolnym i Żurawinie, podczas ekumenicznych nieszporów w Katedrze Świdnickiej, a także w trakcie odbywającego się po raz pierwszy w Świdnicy nabożeństwa 9 kolęd i czytań. Niezwykle cieszę się, że w roku 2025 centralne nabożeństwo Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan odbyło się w Świdnickim Kościele Pokoju, a w jego trakcie wspólnie z arcybiskupami Józefem Kupnym i Jerzym Pańkowskim wygłosiliśmy kazanie inspirowane tekstem Nicejskiego Składu Wiary. Nabożeństwo to było również okazją do podsumowania wieloletniego rozwoju ruchu ekumenicznego na Dolnym Śląsku i podziękowania za trud budowania partnerskich relacji między naszymi kościołami. Niemniej istotnymi wydarzeniami ekumenicznymi były adwentowe spotkania biskupów, które tradycyjnie przygotowane zostały we wrocławskiej Kamienicy pod Aniołami oraz święcenie Jordanu, czyli uroczystości Kościoła grecko-katolickiego z gościnnym udziałem rzymskich katolików i luteran.
Dynamicznie rozwijały się także nasze kontakty partnerskie. Dwukrotnie miałem okazję przekazać słowa pozdrowienia z Polski na synodach ewangelickich kościołów w Niemczech, w Görlitz i w Dreźnie. Uczestniczyłem również w jubileuszu 200-lecia misji berlińskiej. O znaczeniu i rozmachu tego przedsięwzięcia świadczyli goście przybyli z całego świata, a mnie przypadł zaszczyt uczestniczenia w panelu dyskusyjnym i wygłoszenia kazania na jednym z jubileuszowych nabożeństw. Międzynarodowy charakter miały również obchody Dnia Rycerskiego Komandorii Baliwatu Brandenburskiego Joanitów, który odbywał się w Świdnicy, gdzie jako gospodarz miałem przywilej odprawienia uroczystego nabożeństwa. Ponad 100 przybyłym na święto rycerzom zakonu przewodniczył mistrz książę Oskar von Preußen. Największym rozmachem charakteryzowały się natomiast organizowane przez Ewangelicki Kościół Berlina Brandenburgii we współpracy z naszą diecezją Dni Spotkań Chrześcijańskich we Frankfurcie nad Odrą i Słubicach. Jako diecezja partnerska przygotowywaliśmy się do tego wydarzenia od dawna. Odbywało się ono pod hasłem Nic nie może nas rozdzielić. I w tym duchu odbywały się wszystkie spotkania, wykłady, panele dyskusyjne i koncerty. Jestem bardzo wdzięczny wszystkim duchownym, którzy zaangażowali się w organizację wydarzenia oraz wszystkim przybyłym uczestnikom. Jestem przekonany, że spotkanie to wzmocniło nasze partnerstwo i dało pozytywny impuls do planowania kolejnych inicjatyw w przyszłości. Na styku rozwijania przestrzeni partnerstwa i ekumenizmu odbyło się jeszcze jedno ważne wydarzenie. Trzecie ekumeniczne konsultacje biskupów zorganizowane przez naszą diecezję przy współpracy z Archidiecezją Wrocławską Kościoła Rzymskokatolickiego. Tradycja ekumenicznych konsultacji sięga roku 2019. Pierwsze spotkanie odbyło się we Frankfurcie nad Odrą. Drugi raz zwierzchnicy przygranicznych diecezji spotkali się w Szczecinie. Temat trzecich konsultacji związany był z 25. rocznicą podpisania wspólnej deklaracji w sprawie nauki o usprawiedliwieniu i odbyły się one na moje zaproszenie w stolicy Dolnego Śląska oraz w Trzebnicy.
Zarówno rok 2024, jak i 2025 obfitowały w jubileusze, podczas których reprezentowałem diecezję wrocławską. Na przestrzeni czasu, który obejmuje niniejsze sprawozdanie, uczestniczyłem w wydarzeniach zorganizowanych z okazji dwudziestolecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, 80-lecia Powstania Warszawskiego, a później zakończenia II wojny światowej oraz 180-lecia rekonsekracji kościoła Wank w Karpaczu. Szczególnie ważne były obchody 35-lecia mszy pojednania w Krzyżowej. Na początku swojej służby w diecezji wrocławskiej miałem okazję uczestniczyć w tym wiekopomnym wydarzeniu, któremu przewodniczył arcybiskup Alfons Nossol. Rocznicowemu nabożeństwu sam miałem okazję zaszczyt przewodniczyć. Uczestniczyli w nim biskupi luterańscy i katolicy z Polski i z Niemiec, liczne grono dyplomatów oraz osób, którym bliska jest idea pojednania i budowania pokoju. Reprezentowałem również diecezję na konferencji w Instytucie Historii Polskiej Akademii Nauk, gdzie prezentowałem wykład na temat dokumentów archiwalnych zachowanych w diecezjalnych zasobach oraz podejmowałem na terenie diecezji delegacje i oficjeli, w tym nowego ambasadora Królestwa Szwecji. Niezwykle cieszę się też, że dwukrotnie wylicytowano dar biskupa diecezji wrocławskiej podczas koncertu noworocznego na rzecz Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci, który od lat organizuje Uniwersytet Przyrodniczy. W 2024 roku dar wylicytowano za 5 tysięcy, a rok później za 3000 złotych.
5000 po raz trzeci. Brawo!
W minionych 18 miesiącach funkcjonowaliśmy w miarę niezakłóconym rytmem. Cieszyliśmy się wspólnym czasem podczas rekolekcji, które z powodzeniem mógłbym nazwać jednym ze znaków rozpoznawczych naszej diecezji. Przez lata wypracowaliśmy metody pracy i zebraliśmy grono ludzi, którzy czerpią satysfakcję z opowiadania o Chrystusie różnym grupom odbiorców. To doskonały moment, aby wyrazić swoją wdzięczność i powiedzieć, jak bardzo podziwiam wasze serce do pracy dla Kościoła. Dziękuję, że dzieci i młodzież mogły spotkać się w Przesiece, panie w Karpaczu, a panowie w Sokołowsku i w Jedlinie Zdroju. Cieszę się też ze zorganizowanych adwentowych spotkań młodzieży, licznych inicjatyw parafialnych i z tego, że grono duchownych zebrało się na rekolekcjach pasyjnych w Zakopanem. Każde z tych wydarzeń było szczególnym duszpasterskim momentem spotkania człowieka z drugim człowiekiem i przede wszystkim z Bogiem.
Zgodnie z planem odbywały się również posiedzenia Rady Diecezjalnej, sesje Synodu Diecezji oraz konferencje duchownych i biskupów. Wprowadziłem też dwie nowe rady parafialne w Lubaniu i w Wałbrzychu. Wszystkie dotychczas wymienione aktywności i zorganizowane wydarzenia wpływają na to, jak jesteśmy odbierani przez otaczających nas ludzi. Tworzymy otwarty, tolerancyjny i zaangażowany społecznie Kościół, który przekazuje wartości ważne dla dzisiejszego świata. Cieszę się, że mogliśmy to prezentować na nabożeństwach, które transmitowane były przez Telewizję Polską. Dziękuję też za wszystkie inicjatywy parafialne, które podkreślały naszą tożsamość i budowały wizerunek naszego Kościoła. Do takich z pewnością należą festiwale muzyczne i koncerty, które również można już nazwać naszym znakiem rozpoznawczym. Rok 2024 wypełnił się muzyką jubileuszowej 25. edycji Festiwalu Bachowskiego w Świdnicy. Jest to największy przegląd muzyki klasycznej na Dolnym Śląsku oraz jeden z największych festiwali tego typu w kraju, a przede wszystkim prawdziwa uczta dla zmysłów i czas inspirujących spotkań. We wnętrzu świdnickiego kościoła odbyło się 7 koncertów festiwalowych i 2 kantatowe nabożeństwa. Pozostałe koncerty rozsiane były w okolicach Świdnicy i odbywały się często w nieoczywistych przestrzeniach, pokazując, że miejsce dla muzyki jest wszędzie. Uznaniem cieszą się też inne cykliczne wydarzenia muzyczne realizowane w parafiach diecezji wrocławskiej. Koncerty organowe u Opatrzności Bożej, jeleniogórskie koncerty w Kościele Zbawiciela, Festiwal Szlaga, legnickie wieczory organowe, występy naszych chórów i zespołów muzycznych. To skrócona lista wszystkich wydarzeń. Wystarczy jednak, aby dać świadectwo, jak ważna jest muzyka dla naszej tożsamości i jak nasza tożsamość wpłynęła na rozwój i kształt muzyki. Jesteśmy z tego dumni i chętnie dzielimy się tą dumą ze światem.
W roku 2024 udało się zrealizować niemal wszystkie pomysły, o czym opowiadałem do tego miejsca niniejszego sprawozdania. Niestety w naszym ludzkim planowaniu nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego. Jesienią teren południowej części naszej diecezji dotknęła klęska powodzi. Z tego powodu przesunięte zostały obchody jubileuszu 25-lecia Fundacji Ewangelickie Centrum Diakonii i Edukacji imienia księdza Marcina Lutra. Na szczęście nie ucierpiał żaden z naszych kościołów, ale powódź dotknęła inne budynki, w tym domostwa naszych współwyznawców. Jestem wdzięczny za to, że zaraz za falą powodzi przyszła fala pomocy międzyparafialnej i zagranicznej, która pozwoliła odbudować wszystkie straty i w kolejny rok wejść z nadzieją. Chciałbym zakończyć to sprawozdanie, nakreślając kilka wydarzeń, które odbyły się w pierwszym półroczu 2025 roku. W lutym na zaproszenie marszałka województwa dolnośląskiego miałem zaszczyt bycia częścią oficjalnej delegacji naszego kraju w Europarlamencie, gdzie z okazji polskiej prezydencji prezentowane były najważniejsze zabytki regionu. Przyjmowałem też oficjalną delegację Kościoła Berlina Brandenburgii z biskupem Christianem Stäbleinem na czele, która odwiedziła wrocławskie parafie oraz nasze centrum diakonijne. Wspólnie udaliśmy się do Auschwitz z uwagi na 80. rocznicę zakończenia II wojny światowej. Ważne chwile przeżywała parafia w Lubaniu, świętując jubileusz 500 lat reformacji w mieście i regionie. Z tej okazji odbyła się czwarta edycja Konferencji Europejskiej Wspólnoty Kultury, która poświęcona została tematowi 500 lat reformacji na Górnych Łużycach i Śląsku, dziedzictwo religijne, architektoniczne i kulturowe. Centralnym punktem obchodów było uroczyste nabożeństwo, podczas którego kazanie wygłosił zwierzchnik Kościoła biskup Jerzy Samiec. Niemniej podniosłe chwile przeżywali wierni dwóch innych parafii, którzy dokonali wyboru swoich proboszczów. Parafia Świętej Trójcy w Świdnicy wybrała na to stanowisko jednogłośnie księdza Pawła Mellera, a parafia legnicka również jednogłośnie księdza Jerzego Gansela. Obu duchownym serdecznie gratuluję i życzę Bożego błogosławieństwa na wszystkie kolejne lata służby.
W czerwcu tego roku wybory proboszcza odbędą się też w parafii w Wałbrzychu, a wprowadzenie księdza Pawła Mellera na stanowisko proboszcza parafii świdnickiej będzie ostatnią moją czynnością jako urzędującego biskupa diecezji wrocławskiej. Ostatnia poruszona kwestia w niniejszym sprawozdaniu z pewnością jest jedną z najważniejszych. Są to wybory kolejnego biskupa diecezji wrocławskiej. Do tej zaszczytnej funkcji zgłosili się ksiądz Robert Sitarek, uzyskując 11 głosów poparcia podczas typowania na konferencji duchownych, ksiądz Marcin Orawski, uzyskując 9 głosów i ksiądz Sławomir Sikora, uzyskując głosów 8. Wyborczy Synod Diecezji Wrocławskiej odbył się 22 marca w parafii Opatrzności Bożej, a wolą synodałów zwierzchnikiem diecezji został wieloletni radca Rady Diecezjalnej i radca konsystorza ksiądz Marcin Orawski. Konsekracja i wprowadzenie w urząd nowego biskupa odbędzie się we wrześniu 2025 roku we Wrocławiu. Ale już teraz składam mu serdeczne gratulacje i życzenia Bożego prowadzenia na wszystkich drogach biskupiej posługi i szczerego oddania naszej diecezji i wszystkim jej członkom. Niech łaskawy Bóg obdarzy biskupa Marcina wsparciem, siłą i mądrością. Wysoki Synodzie, drogie siostry i bracia w Chrystusie. Niniejsze sprawozdanie jest już ostatnim, które składam jako biskup diecezji wrocławskiej. Moja kadencja upłynęła w trakcie dwóch kryzysów: ogólnoświatowej pandemii i wciąż trwającej wojny w Ukrainie. Dla mnie jednak najważniejsze były tysiące pozytywnych spotkań, uroczystości i wydarzeń, również tych związanych z 500-leciem reformacji, które budowały we mnie dumę z mojej diecezji i autentyczną radość ze służby. Dzisiaj z całego serca dziękuję za minione 10 lat. Wszystkim moim duchownym, Radzie Diecezjalnej, diecezjalnym komisjom, wszystkim członkom synodu, najbliższym współpracownikom z biura diecezji i wszystkim parafianom. To wy tworzycie tę diecezję i mam nadzieję, że miłosierny Bóg będzie dalej prowadził tę wyjątkową wspólnotę. Przez ostatnie 10 lat byłem świadkiem wielu dobrych rzeczy błogosławionych przez Boga. Tak zapamiętam moją kadencję. Życzę nam wszystkim, aby nasza diecezja dalej się rozwijała i wciąż wywoływała dumę z tego, kim jesteśmy.
Swoje sprawozdanie chciałbym zakończyć cytatem, którym rozpocząłem moją służbę w urzędzie biskupa. Są to słowa apostoła Pawła z listu do Rzymian, które towarzyszyły w trudnych czasach śląskim rodom szlacheckim. Si Deus pro nobis, quis contra me? Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Dziękuję.